Halo, halo, witam serdecznie, moi drodzy, pozdrawiam. Jak widzicie, tytuł dzisiejszego filmiku jest jak zmotywować się do biegania, jak rozpocząć swoją przygodę z bieganiem dobrze, moi drodzy, żeby nie narobić sobie krzywdy i żeby po dwóch, trzech treningach nie stwierdzić, że bieganie nie jest dla mnie, że bieganie niszczy kolana, że bieganie ogólnie jest do dupy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Wiele osób zaczyna przygodę z bieganiem, no bo bieganie jest jakby fajną, prostą formą aktywności fizycznej, moi drodzy. Wystarczy wyjść z domu i iść pobiegać, tak? Do parku, do lasu, nie wiem, po jakiejś ścieżce rowerowej i regularne bieganie, moi drodzy, jak porozmawiacie z osobami, które już od jakiegoś czasu biegają, naprawdę dużo daje, polepsza zdrowie, sam wiem po sobie, moi drodzy. Dużo pozytywnej energii daje, takie inne spojrzenie na świat, moi drodzy, i zadowolenie, taką dumę z siebie, że robię coś fajnego dla siebie. No i przy okazji można zobaczyć wiele fajnych, wspaniałych miejsc, do których dobiegniecie na własnych nogach. Ale właśnie, jak się do tego zmotywować, jak się za to zabrać, moi drodzy, żeby to było dobrze. Po pierwsze, musicie sami chcieć i sami dojść do wniosku, że na przykład, nie wiem, za dużo kilo nabraliście, że już tych kilogramów jest troszkę za dużo na tej wadze, albo źle się czujecie, albo po prostu macie jakieś nałogi, z którymi byście chcieli skończyć. I właśnie sport, właśnie bieganie może być takim fajnym tematem zastępczym, który zajmie wam głowę czymś innym, bardziej zdrowym. Nie będziecie właśnie myśleć o tych różnych używkach, czy to fajkach, czy to alkoholu, czy nie daj Bóg narkotykach, moi drodzy, ale musicie sami chcieć i musicie sami do tego dojrzeć. To nie może być tak, że nie wiem, nakusi was koleżanka, kolega i wychodzicie na ten trening tacy, moi drodzy, zrezygnowani dla kogoś, bo ktoś was o coś poprosił, moi drodzy, i sami w sobie w środku nie czujecie takiej motywacji do tego. To na pewno po dwóch, trzech treningach, moi drodzy, się skończy, motywacja uleci i nic z tego. Sami musicie dojść do wniosku, że chcecie coś dla siebie zrobić, że już jest na to czas, złapać takiego powera, moi drodzy, no i podjąć decyzję, bo właśnie, moi drodzy, tu powinniście podjąć decyzję, czyli we własnym domku, we własnym mieszkaniu. Od tego powinniście zacząć, moi drodzy, kilka rzeczy przeanalizować, przygotować, podejść do tego z głową, żeby to miało ręce i nogi, a później będziecie tylko czerpać z tego pozytywne emocje, pozytywne wibracje i będziecie zbierać plony tego waszego, moi drodzy, udanego biegania. Warto, moi drodzy, wejść sobie na różnego rodzaju grupy biegowe, czy na przykład tak jak ja prowadzę na Facebooku, Biegam, bo kocham ten stan.
Czy na przykład macie wśród znajomych osobę, która biega już od jakiegoś czasu, poradzić się, podpytać się, moi drodzy, jak to robisz, jak biegasz, jak zaczynałeś, jak to było u ciebie. Po prostu łapać taką wiedzę, moi drodzy, bo jak człowiek ma na jakiś temat wiedzę i jest na jakiś temat przygotowany, to łatwiej mu w ten temat wchodzić i się w nim realizować, bo jeśli tak bez przygotowania, bez głowy pójdziecie, moi drodzy, na pierwsze dwa treningi, to na pewno skończy się bólem kolan, na pewno skończy się jakąś kontuzją, na pewno skończy się potężnymi zakwasami tak zwanymi i skończy się wasza przygoda z bieganiem. Dlatego, moi drodzy, warto na początku troszkę na ten temat poczytać o treningach dla początkujących, odwiedzić różne fora, popytać osób, które już biegają, jeśli macie wśród znajomych czy rodziny takie osoby, i nabrać troszkę wiedzy. Później ważnym elementem, moi drodzy, jest według mnie, jako biegacza, moi drodzy, który biega od 3 lat, ma też na koncie bieg z Gdańska do Torunia z ponad 180 km w niecałe 2 dni ze znajomym dla dzieciaków z hospicjum. Troszkę półmaratonów, maratony, inne biegi mam za sobą, moi drodzy, także troszkę tam coś pobiegałem i na ten temat bardzo mocno się interesuję i sobie czytam. Dla mnie dwoma najważniejszymi elementami, moi drodzy, na początek to jest dobre obuwie i dobra bielizna. Bo często zdarza się tak, że ubieramy jakieś trampki, moi drodzy, zużyte adidasy, które w ogóle nie nadają się do biegania, nie mamy odpowiedniej bielizny, wychodzimy na ten trening i po pierwsze wracamy cali obtarci, moi drodzy, i poprzez to, że mamy złe buty, gdzieś tam biegamy po asfalcie, po kostce brukowej, właśnie zaczynają nas boleć achillesy, kolana, kończy się to kontuzjami i później właśnie stwierdzamy, że bieganie nie jest dla nas. Także na początek, moi drodzy, przed pierwszymi treningami uzbrójcie się w dobre obuwie, moi drodzy. Ja akurat tutaj mam model Nike'a, jest to Nike Pegasus. Moi drodzy, dla mnie najlepsze buty do biegania obecnie na rynku. Super mnie się w nich biega, mają super podeszwę, super amortyzację i oczywiście, moi drodzy, to nie musi być na początek taki model buta za 400 zł, moi drodzy. Dopiero jeśli stwierdzicie, że fajnie, podoba mi się w tym bieganiu, chcę być w tym dłużej, wtedy warto zainwestować w lepszy model, ale na początek starczy Wam taki model za 80-100 zł, moi drodzy. Dostaniecie w różnych sklepach sportowych dla początkujących biegaczy. Chodzi o co, moi drodzy? O to, że buty biegowe mają podeszwę ze specjalnej pianki, która amortyzuje Was podczas biegania i zmniejsza te oddziaływanie właśnie na wasze kolana, achillesy, na wasze stawy, bo zwykłe trampki, zwykłe adidasy, one One są z innej podeszwy, moi drodzy, i one tak nie amortyzują Was podczas biegania jak but biegowy. Dlatego warto zakupić buty biegowe nawet tańsze, ale które posiadają właśnie taką, moi drodzy, podeszwę z pianki, która fajnie amortyzuje Was podczas biegania i minimalizuje ryzyko właśnie wystąpienia kontuzji czy bólu kolan i tak dalej, moi drodzy. I drugą sprawą jest właśnie bielizna, moi drodzy. Na pierwsze treningi uzbrójcie się w dobrą bieliznę. Spodnie, leginsy do biegania, bluzy, to jeszcze tam można obejść, moi drodzy, to można ubrać sobie zwykłe dresiki, ale bielizna biegowa jest bardzo ważna, bo obtarte pachwiny, czy u mężczyzn obtarte jądra, moi drodzy, to już na pewno motywacja spada o 50 od razu. Także ja, i to nie jest lokowanie produktu, moi drodzy, po prostu chcę Wam podpowiedzieć, ja używam bielizny Foncenza, to jest włoska chyba nazwa, moi drodzy. Kupiłem je kiedyś przed maratonem w Toruniu na straganie od pana właśnie z gadżetami biegowymi. Kapitalne gacie, moi drodzy. Od czasu jak noszę te gacie na treningi, ja biegałem już po 20-30 km w nich. Nie obtarłem je ani razu, fenomenalnie, mają bardzo mało przeszyć, moi drodzy. To jest ważne, żeby jak najmniej przeszyć było w bieliźnie biegowej, żeby te szewki właśnie jak pracują nam nogi, biegamy, żeby nas nie obcierały. Także pamiętajcie, moi drodzy, bielizna biegowa, jak najmniej przeszyć, moi drodzy, uzbrójcie się w taką bieliznę, czyli buty i bielizna przed pierwszym treningiem. To jest bardzo ważna rzecz. To są takie szczególiki, które wpływają na komfort treningu, komfort biegania i minimalizują ryzyko właśnie wystąpienia nieprzyjemnych rzeczy, które mogą spowodować, że wasza motywacja spadnie. Drugą ważną rzeczą, moi drodzy, jest nie biegajcie za często, czyli na początku, jak wam się nawet spodoba to bieganie, nie biegajcie codziennie. W ogóle bieganie codziennie, moi drodzy, to jest science fiction, robicie sobie krzywdę, nie. Góra 3-4 razy w tygodniu, moi drodzy, na początek do 2-3 kilometrów marszobiegów, czyli przez pierwszy tydzień, nawet do 2 tygodni, przerywajcie to marszobiegami, czyli idziecie sobie 300 metrów, 300 biegniecie, idziecie sobie 300 metrów, 300 biegniecie i tak pierwsze 2 tygodnie, moi drodzy, 3, góra 4 razy w tygodniu zaczynacie. I oczywiście przed rozpoczęciem tego biegania, tego treningu róbcie 5-10 minut rozgrzewki, moi drodzy, rozgrzejcie swoje mięśnie. Nie wchodźcie w trening na zimnych mięśniach, to tak jak plastelina, jak pomacacie trochę w ręce, to ona się robi taka ciepła, fajna, plastyczna. Tak samo jest z waszymi mięśniami. Jeśli one dostaną trochę ciepła, się rozgrzeją, wtedy są jak taka plastelina i podczas waszego treningu one lepiej pracują. Także rozgrzewka 5-10 minut, moi drodzy. Znacie takie rozgrzewki z lekcji WF-ów? Jeśli nie, to nawet w domku przed wyjściem puszczacie sobie fajną piosenkę, którą lubicie. 5 minut jakichś wygibasów, moi drodzy, podskoków, wymachów rękami i już to jest zajebista rozgrzewka, już można fajnie wchodzić w trening i możecie wychodzić do domu, przepraszam, na dwór I zwiedzać świat, robić coś dla siebie, dla swojego zdrowia. I innym jeszcze ważnym elementem jest, moi drodzy, nie patrzcie na innych, nie patrzcie na tych bardziej doświadczonych, wybieganych. Oni też kiedyś zaczynali tak jak wy, mieli zadyszkę, mieli ciężko, mieli lekkie zakwasy, moi drodzy. Nie spinajcie się na czas, nie spinajcie się na wynik, bo robicie to dla siebie i dla swojego zdrowia. Przecież wy nie pojedziecie na olimpiadę i nie zdobędziecie złota olimpijskiego. Wynik czy czas na waszym treningu nie będzie zależał od tego, ile zarobicie w danym miesiącu pieniędzy. Także nie spinajcie się, robicie to dla siebie, pomalutku, na spokojnie, do przodu. Róbcie to z głową, moi drodzy. Nie spinajcie się na wynik i pamiętajcie, nie za często i nie za szybko, czyli właśnie nie za szybko na ten czas. Pomalutku, zaczynajcie marszobiegami, moi drodzy. To są takie ważne elementy. Jeśli weźmiecie je pod uwagę, wdrożycie je w swoim planie zaczęcia przygody z bieganiem, to myślę, że na 80% z Was zobaczy po 2-3 tygodniach, że jednak to bieganie przynosi efekty, jest coraz fajniej, mam coraz mniejszą zadyszkę, coraz lepiej się czuję, coraz lepiej mi się rano budzi, jestem uśmiechnięty, pozytywny, jest zajebiście, to bieganie dużo mi daje, biegam, bo kocham ten stan, moi drodzy. I tyle, życzę Wam powodzenia i myślę, że takie drobne wskazówki ludzkim językiem, takim zwykłym, amatorskim mówione, przydadzą Wam się gdzieś tam i zdecydujecie się na rozpoczęcie przygody z bieganiem. Heja banana, trzymajcie się, biegam, bo kocham ten stan. Cześć!